Podcast przeznaczony jest dla osób pełnoletnich i wyrozumiałych. Osoby niepełnoletnie prosimy o oddalenie się szybko w dowolnie wybranym kierunku, byle z dala od głośnika.
Natomiast osoby niewyrozumiałe prosimy o rozebranie się do naga, wysmarowanie masłem orzechowym i nucenie melodii Antoniego Dvořáka podczas leżenia na mrowisku.
Jak mawia tekst ludowej piosenki?
Z kwiatuszka na kwiatek, od trupa do trupa, jak będziesz mieć szczęście, wyjdzie goła
Prawda.
Oj, dana, dana.
Wbrew pozorom taki wstęp bardzo adekwatnie opisuje sprawę, o której opowiemy, więc...
Nie żyli długo i szczęśliwie.
W Wunderwaldzie!
Jeżeli wydawało się wam, że Sandomierz jest miastem zbrodni, to jednak Wunderwald bije go na łeb.
I to wszystkimi możliwymi narzędziami.
Morderstwa, wymuszenia i magia magicznego lasu.
Porwania. I jeszcze więcej morderstw. O tym wszystkim posłuchacie w naszym podcaście.
Przy mikrofonie Sławek Statystyczny Kowalski,
I ten drugi, Mateusz Gadający Świstak.
znaczy, że ja.
Joachim Weispuder, pseudonim Aptekarz. Był drobnym dealerem działającym w okolicy Słonecznego Gościńca. Towaru zazwyczaj miał mało, a klientelę niezbyt wybredną. Małolatów, ćpunów na końcu swojej niewesołej ścieżki i gospodynie domowe, które w tajemnicy przed światem korzystały z jego specyfików, by przetrwać chaos rodzinnego życia. Może dlatego był lubiany i szanowany w swojej okolicy. Był z niego taki friendly neighborhood dealer. Niestety, nie wszyscy tak o nim myśleli.
11 czerwca ekipa remontująca bar Twardowski leci na księżyc znalazła go martwego. Dokładnie rzecz ujmując, znalazła dwie nogi wystające z pojemnika z dość mocno zastygłym już wapnem. Dopiero po odłupaniu od ciała części materiału budowlanego okazało się, że to właśnie Weispuder. Jego lot na księżyc należał do zdecydowanie tych udanych mniej. Bardzo mniej. Do miejsca zbrodni wrócimy jeszcze za moment.
Po oględzinach zwłok okazało się, że przyczyną śmierci mężczyzny była seria 18 dość brutalnych pchnięć nożem zadanych w klatkę piersiową. Większość z nich posłałaby aptekarza na tamten świat.
Albo na księżyc.
Policja podejrzewała, że sposób, w jaki potraktowano mężczyznę, może być wskazówką co do natury samej zbrodni. Pierwszą postawioną przez policję hipotezą były porachunki pomiędzy grupami przestępczymi. W Wunderwaldzie akurat dogorywał konflikt pomiędzy gangiem Czarnego Piotrusia a Szwesterszaftem Baby Jagi. Więc łatwo było przyłożyć to morderstwo do którejś ze stron.
Opowiadaliśmy o tym w odcinku trzecim, do przesłuchania którego również serdecznie zapraszamy.
Niestety, Weispuder nie miał powiązania ani z Piotrusiem, ani z Trudi Zgorzelską.
Co potwierdził policyjny informator.
Oni byli jak sieć hipermarketów, a on to raczej taki, wie pan, taki kiosk z warzywami na spokojnym osiedlu. No i trzymał się od tamtych z daleka, bo towar to on brał raczej od trolicy.
Dodatkowo metoda zabójstwa nie pasowała do żadnej ze stron. Hipotezę o porachunkach gangów policja na moment musiała odwiesić na kołek i poszukać innych możliwości. Komendant gajowy wydał polecenie, by zająć się ustaleniem ostatnich kontaktów aptekarza.
To, że zwłoki znaleziono w pobliżu Twardowskiego, nie wzbudzało niczyich podejrzeń. Okolice baru stanowiły bowiem zwyczajowy rewir operowania Weispudra. I to tam policja postanowiła podpytać o ostatnie chwile z życia dealera.
Niestety, te okazały się nad wyraz nieciekawe. Zaparkował swój samochód przed lokalem, zamówił pierwszego drinka, zwykle zamawiał bicz z piasku, a potem całą noc spędził przy tym samym co zwykle stoliku. Kiedy odzywał się telefon, Weispuder wychodził na chwilę i wracał. Trixie, barmanka, która obsługiwała aptekarza w wieczór jego śmierci, wspomina, że nic nie wskazywało na jakieś poddenerwowanie, euforię czy coś. A to wypad do Mielna na Offenluft, a to przygotowania do turnieju w petanque, a to chwalenie się nowym modelem komórki Ich Handy 34. Był to taki zwyczajny wieczór zwyczajnego dealera. Nawet fakt, że wyszedł nie uregulowawszy rachunku, nikogo nie zdziwił. I to mu się wcześniej zdarzało.
Przy okazji rozmowy z Trixie wyszło jednak na jaw, że już po śmierci aptekarza w barze zjawił się mężczyzna, który również wypytywał o to, z kim widział się dealer w noc swojej śmierci. Niestety, poza dość ogólnikowym rysopisem, kelnerka nie potrafiła udzielić pomocnych informacji. Według niej mężczyzna rozpytujący o aptekarza miał około 1,70 m, tak plus minus 10 centymetrów. Był brunetem albo szatynem o średnio niskim głosie. Oczy chyba brązowe, może niebieskie. Nos dość długi, ale taki bardziej zwykły. Podobnie uszy.
Oszałamiająca ilość szczegółów pozwoliła natychmiast zidentyfikować sprawcę. Mógł nim być prawie każdy. Policja była w kropce. Nie było nagrań z monitoringu, aptekarz znał się na swojej robocie i wybrał miejsce, w którym spokojnie można było handlować bez świadków. Nic też nie dało sprawdzenia ostatniego połączenia. Numer pochodził z jednorazowej karty na doładowanie.
Jedyny faktyczny dowód, jaki pozostawił po sobie sprawca, to odciśnięte we krwi ślady butów. Rozmiar 41. Po głębokości odcisku eksperci wnioskowali, że osoba, która je nosiła, była dość lekka.
Musimy jeszcze wspomnieć o jednym szczególe, miejscu zbrodni. Aptekarz zginął tuż przy budowie, w alejce, w której zwykle wymieniał towar na jego bardziej fiducjarny ekwiwalent. Znaczy, że pieniądze. To tutaj dopadł go sprawca. W ruchach mordercy nie było zawahania, przez co ściany kamienic tworzące alejkę wyglądały jak po świniobiciu. Smuga juchy ciągnęła się stamtąd aż do kadzi z wapnem. Jedyny dowód, jaki został, to ślady butów. Komendant gajowy nie potrafił poskładać tego w całość. Za dużo było w tej zbrodni przypadkowości i za dużo precyzji jednocześnie. Sprawa ta była jak jedzenie czekolady z ostrą papryką albo picie drinka z kretem.
Z tym zwierzęciem?
Z tym chemikaliem. Niby czujesz, że pali, ale nie do końca o to chodziło.
Wracając do dzisiejszej sprawy, przełom nadszedł niespodziewanie w postaci drugiego morderstwa. Ale zanim o nim opowiemy,
Reklama!
w mym sercu zagościła jesień. Smutek, szarość, deszcz, papierki po lodach minionego lata.
Zdaje się, że potrzebujesz wow!
Czego?
Wow! Bo wow jest wow! A jeśli ty masz wow, to jesteś wow! I wszystko jest wow!
O wow!
Widzisz? Teraz już wszystko będzie wow! Zawsze wow! Bo wow jest wow!
Tak, teraz wszystko jest wow! Dzięki wow!
Wow!
Kup teraz, a drugie wow dostaniesz gratis.
Zamów na www.wowwoww.wdw. Reklama!
Michael Backer został potraktowany w dokładnie taki sam sposób jak aptekarz. Kilkanaście głębokich, zadanych z furią pchnięć nożem. Miejsce zbrodni przypominające remont, w którym wszystko poszło źle. I nie jeden pojemnik z farbą eksplodował.
A farba ta miała czerwony kolor.
Na dokładkę zwłoki zostały nieudolnie wepchnięte do bagażnika sportowej karocy, nad którą Backer pracował.
Mężczyzna prowadził bowiem warsztat karocowy i znany był z tego, że robił najlepsze tuningi w całym Wunderwaldzie. Znany był jako ten, który nawet malucha potrafił rozpędzić do 200 na godzinę, a dyniową karocę wysłać w kosmos. Do tego wszystkie pojazdy, które wychodziły spod jego ręki, charakteryzowały się drapieżnym sznytem pełnym elegancji. Był samochodowym artystą, który znał się na rzeczy. Niestety, osoba, która postanowiła stuningować jego na rzeczy, znała się niewiele. Ogólne wykończenie było prowizoryczne. Niektóre części odpadały albo trzymały się na słowo honoru, a innych w ogóle brakowało.
Choć nie. Jednak znała się na rzeczy. Przynajmniej takie wnioski wyciągnęła ze stanu zwłok policja.
Rany zadane sprawnie, bez wahania. A do tego jedyny dodatkowy ślad, jaki pozostawił po sobie oprawca, to odcisk buta rozmiar 41. Oba morderstwa ewidentnie łączyły się ze sobą. Na pierwszy rzut oka nie było widać związku pomiędzy nimi. Ale komendant gajowy wiedział, że niektóre związki pozostają ukryte przez bardzo długi czas.
I tutaj przypomniała mu się jego była żona i ich wspólny, równie były sąsiad.
Zlecił więc swoim ludziom zbadanie, co łączyło aptekarza z Beckerem. Już wiemy, kim był Weispuder. Przybliżmy więc postać mechanika.
Poza zwykłą warsztatową działalnością Backer zajmował się również przygotowywaniem karoc do wunderwaldzkich street race'ów. Nielegalne wyścigi karoc, samochodów, fur i wozów ku utrapieniu policji cieszyły się prawie taką popularnością jak turnieje w petanque, więc i Backer miał pełne ręce roboty. Zwłaszcza od chwili, kiedy jego maszyny raz za razem docierały na linię mety jako pierwsze. Młodzi fani nielegalnych sportów motorowych zaczęli przypuszczać szturm na jego zakład, zostawiając przy tym góry gotówki. Może więc sprawcą był jeden z niezadowolonych klientów.
Policja postanowiła bliżej przyjrzeć się środowisku wunderwaldzkich street racerów. Tajnemu agentowi o pseudonimie Dominik udało się sprawnie zinfiltrować najbardziej znaną grupę organizatorów tego typu wyścigów – rodzinkę.
Na marginesie, na jej temat powstała nawet seria filmów przygodowych Galopem i Cwałem z niezapomnianą rolą Wita Benzyny.
Oto fragment z pierwszego raportu Dominika.
A samochody robią a wszyscy w koło robią ła! Światełka mrygają, tak pachnie, tak olej z ulicy, a samochody dalej robią nagle pisk i takie i zium, ludzie dalej robią ła! I pachnie paloną gumą.
Komendant gajowy zagroził, że jeśli ponownie otrzyma raport w tym stylu, Dominik będzie mógł rozglądać się za nową pracą. Kolejne raporty były już bardziej rzeczowe.
Na pewno było w nich więcej rzeczowników.
Były też pseudonimy organizatorów, kilka informacji o planowanych wydarzeniach, a także coś, co zwróciło uwagę komendanta. Informacja o tym, że kierowcy często wspomagali swój refleks narkotykami. Była to cienka nitka, która w jakiś sposób mogła połączyć oba zabójstwa. Dominik dostał więc wstępne zadanie. Miał ustalić, z usług jakich dealerów korzystali kierowcy.
Lista nie była zbyt długa. Część zaopatrywała się u Hansela, tego, który jakiś czas później wykonał wyrok na Babie Jadze. Część przywoziła towar z Nibylandii, a część korzystała z usług ludzi trolicy. Aptekarz na liście pojawił się dwukrotnie. Jednym z jego klientów był Koszałek Opałek, kierowca znany z tego, że do dopalania swojej karocy postanowił użyć czystego tlenu. Gdyby silnik jego wozu to wytrzymał, Opałek byłby najszybszym kierowcą w Wunderwaldzie.
Ale nie wytrzymał. Dlatego Koszałek Opałek był kierowcą najbardziej poparzonym. Krążyły też dowcipy, że jego karoca potrafi pędzić we wszystkie strony. Naraz.
Drugim kierowcą, który brał towar od aptekarza, był Andreas Wolf.
Z tych Wolfów, chociaż rodzina dalsza.
Nie to jednak było najważniejsze. Najważniejsze było to, że w przeciwieństwie do Koszałka Opałka, który swoje fury modyfikował sam, Wolf przy swojej złotej karocy Eclipse GS z obniżonym zawieszeniem korzystał z usług Beckera. Udało się wreszcie ustalić chociaż nikłe połączenie pomiędzy oboma morderstwami. Był nim Wolf. Ci to mają pecha. Problem polegał na tym, że mężczyzna od pewnego czasu rozpłynął się w powietrzu. Trzeba było więc go odnaleźć. Wydano nakaz przeszukania mieszkania Wolfa.
Kawalerka, którą wynajmował, nosiła ślady męskiej ręki. Przepełniony zlew i kosz na śmieci w kącie pokoju, piramidy pudełek, łopicy, skarpetki na podłodze, krzesłach, łóżku, stole, a nawet na żyrandolu.
A co ty tak lecisz, stary?
No mała była.
A, okej.
Mogę dalej?
Tak.
I cała bateria stojących na baczność butelek po wódce. Na stole lusterko, a przy nim szklana rurka. Wolf może był dobrym kierowcą, ale za to prowadził się nie najlepiej.
Dwie rzeczy, o których warto tutaj wspomnieć, są następujące. Choć nie było śladów po samym Wolfie, policja odnalazła kwity na wynajem garażu, w którym mogła znajdować się zaparkowana bryka mężczyzny. Sprawdzono też numer pozostawionych przez Wolfa butów. 43. Kiedy komendant gajowy przeglądał zdjęcia z mieszkania Andreasa Wolfa, nie mógł pozbyć się wrażenia, że cały ten rozgardiaż jest wynikiem ostatnich dni, może tygodni. Wnioski, jakie wyciągnął z tego policjant, były następujące. Coś musiało Wolfa dręczyć. Albo musiał się czegoś bać. Raczej nie zamordował Weispudra ani Beckera, co potwierdził numer buta. A skoro nie był mordercą, mógł być ofiarą. Może próbował zapić strach?
A może po prostu był niechlujnym singlem?
W sumie słuszna uwaga.
To wszystko oczywiście były hipotezy. O wiele więcej rzeczowego materiału mogło przynieść sprawdzenie garażu. Policja zdobyła więc nakaz przeszukania wynajmowanej przez Wolfa miejscówki i kiedy dostała się do środka, znalazła tam jego złotą karocę Eclipse GS z obniżonym zawieszeniem. W środku, na miejscu kierowcy, siedział Andreas Wolf.
Z tych Wolfów.
Choć jak już wspomnieliśmy, rodzina dalsza. Tors Wolfa przypominał sito, z którego wylewały się jego wnętrzności.
Tomato noodles.
Tym razem oprawca włożył w robotę dużo więcej wysiłku.
Starszy posterunkowy Maślanka tak opisał stan zwłok w swoim raporcie.
Ofiara przypominała jeden z późniejszych portretów Francisa Bacona. Twarz niby na tym samym miejscu, ale co było czym, nie sposób zidentyfikować.
W plamach krwi odnaleziono te same odciski butów, co w przypadku poprzednich dwóch morderstw. 41. Odcisków palców nie odnaleziono, ale policjanci zwrócili uwagę na pewien dość osobliwy szczegół. Karoca Wolfa nosiła na sobie ślady wypadku. Na wgnieceniach maski widoczne były plamy krwi, które, jak wskazywała późniejsza analiza, nie należały do Wolfa.
Można wręcz powiedzieć, że to była krew nie z tych Wolfów.
Przed ludźmi Gajowego leżała układanka z coraz większą ilością elementów, ale bez pudełka, więc wciąż nie potrafili ułożyć z nich jednego spójnego obrazka. Dominik wrócił do inwigilowania środowiska ulicznych wyścigów, a jeden z policjantów z drogówki, przyglądając się zdjęciom karoserii wozu Wolfa, stwierdził, że Wolf musiał w coś nieźle, i tu cytat, pierdolnąć.
W coś albo w kogoś.
Ogłoszenie nadawcy.
Słuchaczu, to jest twój podcast, który robimy specjalnie dla ciebie, więc nie zwlekaj, tylko kliknij twój dzwoneczek na twoim komputerze, w twojej komórce, w twojej platformie, na której słuchasz tego podcastu, a szczególnie na YouTubie, na twoim YouTubie. Więc wiesz, co masz robić. Nie opierdalaj się, tylko do roboty!
Serdecznie dziękuję Ci za wsparcie. Nie tylko ja, Świstak też. I wiesz co? Nie przestawaj.
No i po ogłoszeniach jedziemy dalej.
Nikt nie zgłaszał jednak wypadku z udziałem złotej karocy Eclipse GS z obniżanym, czym to tam było? Gajowy zlecił więc sprawdzenie takich wypadków, w których kierowca zbiegł z miejsca zdarzenia. Lista składała się z ponad 37 pozycji.
To znaczy było ich 38.
Na szczęście raport Dominika pozwolił zawęzić listę do dwóch.
Mój informator potwierdził, że ostatni wyścig, w którym udział brał Wolf, odbył się 3 miesiące temu. Podobno tamten wyścig toczył się o naprawdę sporą gotówkę, a więc Wolf dla kurażu nafurał się jak górski troll. Wyścig nie został jednak rozstrzygnięty, bo psy, to znaczy my, go zwęszyły i cała ferajna musiała rozjechać się w swoje strony.
Najlepiej to wyszło Koszałkowi Opałkowi.
A potem to Wolfa już nikt nie widział. Data wyścigu zbiegła się z potrąceniem dostawcy pizzy Jacka Rittera, który trafił na kilka tygodni do gipsowej zbroi, a jego skuter do nieba dla jednośladów. Drugi wypadek, który miał miejsce tego samego wieczoru, był o wiele bardziej tragiczny.
Niezidentyfikowany samochód wjechał w stojący przy drodze van Kozłowskich, w którym znajdowała się siódemka dzieci. Wszystkie zginęły na miejscu. Matka, Hanna Kozłowska, przeżyła jedynie dlatego, że musiała wrócić do domu po dokumenty. I w tym przypadku raczej nie można było tego nazwać szczęśliwym zbiegiem okoliczności. Ritter w tym momencie wciąż odbywał powypadkową rekonwalescencję i wciąż był najwolniejszym dostawcą pizzy w Wunderwaldzie. Poza tym z wypadku niewiele pamiętał. Jak mówił,
No, ja najpierw sobie tak jadę, tak pr, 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 i nagle słyszę takie A potem i pi, w uszach mi piszczy, a potem to już tylko ping, ping, ping. No i taka cytata pielęgniarka.
Komendant gajowy pomyślał, że może najwyższy czas przejść na emeryturę albo wreszcie zatrudnić kogoś, kto zacznie pisać normalne raporty. Hanna Kozłowska to była zupełnie inna liga. 37-letnia kobieta, do tego z motywem.
Dwóch funkcjonariuszy zostało wysłanych, żeby odbyć z nią rozmowę. Odpowiadała spokojnie i rzeczowo. Lecz to nie po jej odpowiedzi przyszli policjanci.
Kiedy jeden z nich zajął Kozłowską rozmową, drugi sprawdził numer buta kobiety. Było to 41. To wystarczyło, żeby zaprosić kobietę na komisariat. Tym razem w roli podejrzanej. Nie broniła się. Kiedy przesłuchujący ją policjant zapytał, co robiła w dniu zabójstwa aptekarza, spokojnie zapaliła papierosa i odpowiedziała.
Mam się wyprzeć? To jakbym się swoich dzieci wyparła.
Przyznała się zarówno do Weispudra, jak i Beckera. Natomiast przy Wolfie dodała, że nie tylko go zabiła, ale zrobiła to z rozkoszą. Patrzyła mu w oczy
Idź gała.
i śmiała się
Idź gała.
i ma nadzieję, że zostanie to zaprotokołowane, bo liczy na zarzut morderstwa z premedytacją. Na pytanie, gdzie nauczyła się tak operować nożem, odpowiedziała.
Proszę pana, ja jestem matką. Codziennie musiałam robić po kilkanaście kanapek, ciachać marchewki, opierać ziemniaki. To uczy posługiwania się tego typu narzędziami.
Dokładnie opisała każdą ze zbrodni, kładąc szczególny nacisk na to, że zamordowanie wszystkich trzech sprawiło jej nieopisaną wręcz przyjemność. Nie chciała jednak powiedzieć, w jaki sposób udało się jej dotrzeć do swoich ofiar.
Korzystałam z kryształowej kuli.
Zbywała policjantów. Podczas procesu była również dość butna i nie okazywała skruchy. Mimo to sąd wziął pod uwagę okoliczności, przez które Kozłowska dopuściła się morderstw i skazał ją na 20 lat pozbawienia wolności. Kozłowska ewidentnie była niezadowolona.
Liczyłam na karę śmierci.
Powiedziała do dziennikarzy, którzy śledzili proces.
Ta niewesoła historia ma równie niewesoły finał. Po osadzeniu w wunderwaldzkim więzieniu dla kobiet Hanna Kozłowska popełniła samobójstwo. I jak głosi tytuł naszego podcastu, wszyscy nie żyli długo i szczęśliwie.
W Wunderwaldzie.
No to co, jakieś pomysły na morał, Sławku?
Przewalone jest być Wolfem w Wunderwaldzie, zwłaszcza z tych Wolfów.
A ja z kolei mam taki. Najważniejsza jest rodzina.
Nawet Wolfów?
Tych Wolfów. Przynajmniej dla naszego podcastu. Bang! A już za 2 tygodnie zapraszamy na kolejny odcinek, w którym opowiemy o dość pechowej karierze szeregowego żołnierza z gangu Trolicy, który zamarzył o tym, żeby być prawdziwym chłopcem.
Tymczasem na dziś to już wszystko. Mówili dla Was Sławek Statystyczny Kowalski i
Mateusz Gadający Świstak, a to był podcast Nie żyli długo i szczęśliwie.
w Wunderwaldzie, ale i na Facebooku, na YouTubie, Instagramie.
Gdybyście mieli ochotę wesprzeć leciutko nasz podcast, możecie nam
Możecie nam buy coffee.
Tak, to jest taki link tam na dole i tam można nam postawić kawę lub herbatę, ale generalnie klikajcie.
Zdefraudujemy całe pieniądze.